Pies w nowym domu. Wzięcie pod opiekę pieska jest bardzo ekscytujące. Zarówno dla domowników, jak i dla zwierzaka jest to duże i ważne wydarzenie. Warto więc dobrze przygotować się na przyjęcie pieska, by nowy lokator i wszyscy domownicy czuli się dobrze i bezpiecznie. Adaptacja psa w nowym domu wymaga czasu. Oczywistym jest, że do nowej sytuacji trzeba się przyzwyczaić. Dlatego powinniśmy stworzyć pieskowi takie warunki, by w początkowych dniach w nowym domu odczuwał jak najmniej stresu, choć oczywiście na początku nie będzie to proste. Jak przygotować się na przyjęcie psa? Co zrobić, by pies dobrze poczuł się w nowym domu? W jaki sposób oswoić psa z nowym domem? Jak skompletować wyprawkę dla szczeniaka? Obejrzyj cały film, a poznasz odpowiedzi na te pytania. Jak przygotować się na psa? Decyzję o przygarnięciu psa trzeba naprawdę dobrze przemyśleć, ponieważ łączy się ona z dużą odpowiedzialnością. Najważniejszym etapem przygotowania się na pieska jest więc zastanowienie się nad tym, czy mamy wystarczająco dużo chęci i czasu na to, by zająć się pupilem. Pies to nie tylko ogrom miłości i radości, ale także obowiązki. Kiedy już zdecydujemy się, by przygarnąć pieska, należy zastanowić się nad praktycznymi kwestiami tego przedsięwzięcia. Trzeba przemyśleć, gdzie umieścimy legowisko, jak będziemy karmić pupila, jak i gdzie będzie załatwiał swoje potrzeby. Warto też przemyśleć reorganizację przestrzeni, by piesek czuł się jak najlepiej. Jeśli bierzemy pod opiekę szczeniaczka, powinniśmy usunąć przedmioty zagrażające pupilowi oraz takie, które mały pies mógłby zniszczyć. Przed przyjęciem pieska należy również zastanowić się, jakie zasady będą obowiązywać pupila. Ustalenie reguł jest bardzo ważne, by wspólne życie psa i jego opiekuna było zgodne i przyjemne. Adaptacja psa w nowym domu. Jak przeprowadzić adaptację pieska w nowym domu? Zdecydowanie należy pozwolić mu poznać nowe miejsce w spokoju i wykazać się dużą cierpliwością. Ilość bodźców, które docierają do psa w nowym domu, jest ogromna, nie powinniśmy więc dodatkowo przytłaczać go nowościami. Może to jeszcze bardziej zestresować pupila. Adaptacja pieska w nowym domu przebiegnie pomyślnie, jeśli pozwolimy mu na poznawanie nowego miejsca i nowych ludzi na jego zasadach, tak, by poczuł się komfortowo. Pies, chcąc zapoznać się z nową przestrzenią i zapachem nowego miejsca, będzie obwąchiwał dom. Nie zdziw się również, kiedy pupilowi zdarzy się mokra wpadka. Może to wynikać ze stresu i zmiany otoczenia. Chcąc być na to przygotowanym, zaopatrz się w maty, które wchłaniają mocz. Początek waszej wspólnej przygody może być trudny, jednak z biegiem czasu przyjaźń będzie układać się coraz lepiej. Zwracaj uwagę na to, jak piesek reaguje na różne bodźce i zachowania ze strony ludzi. Unikaj zachowań, które mogą zdenerwować psiaka. Szanuj jego granice i nie dokładaj stresu, którego i tak w tym czasie ma bardzo wiele. Wyprawka dla szczeniaka.
Jak powinna wyglądać wyprawka dla psa w nowym domu? Niezależnie od tego, czy przygarniamy pieska ze schroniska czy szczeniaczka, musimy przygotować podstawowe akcesoria. Wyprawka dla psa powinna zawierać legowisko, miski, jedzenie, obroże ze smyczą lub szelkami, zabawki i akcesoria do pielęgnacji. Pies w nowym domu. Pojawienie się pieska w domu wywołuje dużo emocji. Pierwsze chwile psa w nowym domu są szczególnie ważne. Jest to trudny czas dla pupila. Adaptacja psa przebiegnie dobrze, jeśli wykażemy się przede wszystkim cierpliwością i poświęcimy pupilowi swoją uwagę oraz czas. Pies w nowym domu będzie czuł się dobrze, jeśli odpowiednio przygotujemy się do jego przyjęcia oraz otoczymy go opieką i miłością. Poznaj także najlepsze ciekawostki o psach.